Dredziarz, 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 zaraz twoja kolej, wchodzisz, no i zamów sobie kolę, albo dwie, w sumie mogą być, bo mi się bardzo, bardzo chce pić. O, wypierdala już z tego auta dredziarz, składaj zamówienie, bo będzie gleba.
Ej, musisz to podgłośnić, żebym zrobił tutaj freestyle. Wchodzę po Big Maca, no i robię sobie Big Mac, wow. Poproszę, chciałbym tutaj coś tu zjeść. Najlepiej dużą kawę, no i coś innego, wiesz. Nie wiem, co pan ma, ale coś dobrego chcę. Najlepiej duży Big Mac i dużą kolę. Ej, też chcę tutaj dostać, do tego two for you, no i inna jakaś dobra oferta, jaką macie. Albo dajesz mi tu jeść, albo ściągasz gacie. Co jeszcze tam macie tu dobrego? Albo wyjdziesz sam, albo ze swoim kolegą.
Dredziarz, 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 zaraz twoja kolej, wchodzisz, no i zamów sobie kolę, albo dwie, w sumie mogą być, bo mi się bardzo, bardzo chce pić. O, wypierdala już z tego auta dredziarz, składaj zamówienie, bo będzie gleba.
Ej, musisz to podgłośnić, żebym zrobił tutaj freestyle. Wchodzę po Big Maca, no i robię sobie Big Mac, wow. Poproszę, chciałbym tutaj coś tu zjeść. Najlepiej dużą kawę, no i coś innego, wiesz. Nie wiem, co pan ma, ale coś dobrego chcę. Najlepiej duży Big Mac i dużą kolę. Ej, też chcę tutaj dostać, do tego two for you, no i inna jakaś dobra oferta, jaką macie. Albo dajesz mi tu jeść, albo ściągasz gacie. Co jeszcze tam macie tu dobrego? Albo wyjdziesz sam, albo ze swoim kolegą.
Dredziarz, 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 zaraz twoja kolej, wchodzisz, no i zamów sobie kolę, albo dwie, w sumie mogą być, bo mi się bardzo, bardzo chce pić. O, wypierdala już z tego auta dredziarz, składaj zamówienie, bo będzie gleba.
Ej, musisz to podgłośnić, żebym zrobił tutaj freestyle. Wchodzę po Big Maca, no i robię sobie Big Mac, wow. Poproszę, chciałbym tutaj coś tu zjeść. Najlepiej dużą kawę, no i coś innego, wiesz. Nie wiem, co pan ma, ale coś dobrego chcę. Najlepiej duży Big Mac i dużą kolę. Ej, też chcę tutaj dostać, do tego two for you, no i inna jakaś dobra oferta, jaką macie. Albo dajesz mi tu jeść, albo ściągasz gacie. Co jeszcze tam macie tu dobrego? Albo wyjdziesz sam, albo ze swoim kolegą.
Dredziarz, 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 zaraz twoja kolej, wchodzisz, no i zamów sobie kolę, albo dwie, w sumie mogą być, bo mi się bardzo, bardzo chce pić. O, wypierdala już z tego auta dredziarz, składaj zamówienie, bo będzie gleba.
Ej, musisz to podgłośnić, Żebym zrobił tutaj freestyle, wchodzę po Big Maca, no i robię sobie Big Mac, wow. Poproszę, chciałbym tutaj coś tu zjeść, najlepiej dużą kawę, no i coś innego, wiesz. Nie wiem, co pan ma, ale coś dobrego chcę. Najlepiej duży Big Mac i dużą kolę. Ej, też chcę tutaj dostać, do tego two for you, no i inna jakaś dobra oferta, jaką macie. Albo dajesz mi tu jeść, albo ściągasz gacie. Co jeszcze tam macie tu dobrego? Albo wyjdziesz sam, albo ze swoim kolegą.